Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Bookshop Simulator. Kontynuujemy sobie oczywiście rozgrywkę, jesteśmy nadal w Japonii i oho, ho, no to ja tutaj zaszalałam, <clears throat> no to ja tutaj zaszalałam z tym zamówieniem w poprzednim odcinku. Myślałam, że ona na boso chodzi, ale nie ma Japonki. Dobra, zapalmy światło, bo tutaj możemy, o której godzinie chcemy. No i teraz tak się zastanawiam, bo ja zamówienie robiłam, czyli jejku, czyli teoretycznie moglibyśmy od razu otworzyć tutaj nasz sklepik. Tylko jeszcze tak się zastanawiam, czy im tutaj pomóc to donosić, czy nie. Chodźcie, dam wam tutaj jedzonko, drapu, drapu, drapu. <laughs> Ej, daj, no chcę ci nalać wody i nasypać jedzonki. O, proszę bardzo, ale myślę, że ich jest, słuchajcie, tyle, że oni sobie poradzą tutaj. A my przynajmniej może więcej dzisiaj w dzisiejszym odcinku zrobimy. Także chyba otwieramy. Chyba tak, chyba nic więcej tutaj nie mam do zrobienia. Idziemy od razu wstawić. A nawet mamy kawkę z wczoraj. Dobra, zobaczcie, jeszcze jest ciepła. No idealnie. Także kochani, ja Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o podbijaniu filmów, o zostawianiu komentarzy. O, już mamy klientkę. Chcę tak kawkę, o zostawianiu komentarzy z góry Wam bardzo, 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 bardzo serdecznie za to dziękuję. Dziękuję również moim wspierającym, którzy tutaj się wyświetlają. Proszę Pani poczekać, bo ja teraz mam podziękowania. <laughs> Którzy się tutaj teraz wyświetlają. Buziaczki, buziaczki, <laughs> serduszka dla Was dziękuję bardzo, bardzo serdecznie i pamiętajcie, że dla wspierających odcinki są na kanale wcześniej. Okej, dobra. Kawka na wynos zrobiona. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Dziękuję w ogóle za wszystkie podbicia, za wszystkie łapki, moi drodzy. Naprawdę jest tego coraz, coraz więcej i naprawdę, ojejku, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dobra, pamiętajmy, mamy drugą kasę, więc trzeba i tutaj również ją obsługiwać, a bardziej korzystne dla nas jest sprzedawanie książek i tutaj innych tych rzeczy na tej kasie. Czekaj, jeszcze 20, jeszcze 5 groszy niż tej kawy i to ciastko, nie? Okej, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Spoko. Tutaj mamy kawunię, tylko... Ojej, jej, jej, nie. Kawunię, kawunię. Dla pani kolejną wstawiamy. Pani, w ogóle mamy prawie stówkę napiwków, ale na razie je zostawmy. Może na koniec tego dnia sobie odbierzemy, no zobaczymy. Jak my tam z poziomami? Aha. Czekajcie, 29 będzie. Zaraz. No chyba w tym odcinku mi się wydaje, no zobaczymy. Czy coś nowego dostaniemy, czy po prostu wskoczy nam nowy poziom i tyle. Dobra, szósteczka.
Tutaj mamy złoty 40. Dobra, idę tu. To ti, nasz rudzielcu. Piękny dzień dobry, dzień dobry. Proszę, kawka, pączuś i płacimy. 6. Za kawkę i za pączka 6? A 6 reszty. Jezus Maria. Boże, dobra, nieważne, nieważne. Kawka. Okej, i teraz 5. 5, <laughs> już chciałam powiedzieć 14, ale nie, to była sama kawunia. Dobra, tutaj lejemy i pączuś dla pani i płacimy kartą i teraz będzie 14. Przepraszam, przepraszam, ja lecę. Aha, jej preferencje gatunkowe, dobra. Ja nie mam czasu na to. Nie mam na to czasu, po prostu. Uuu, 1023 złote. Czy wy to widzicie? Dziękujemy, Jezus, jak ja cię kręcę, jaka kwota, chyba pierwszy raz musiała kupić kilka książek tych z autografami, tych VIP, <laughs> książek specjalnych, tak, specjalne edycje, autografy i inne tam różności. 145, dziękuję. Dobra, ja ich tutaj obsługuję, tam ci niech czekają. Przepraszam serdecznie, ale no... Potrzebny nam hajs. I no, wychodzi na to, że chyba dzisiaj powiększymy znowu górę. Dycha. Zaraz kupimy jeszcze książki używane. Może coś nam się tam fajnego trafi, też tak wartościowego. 176,20, rewelacja. No, tamta jeszcze, słuchajcie, nasza pani sprzedawca nie ma takiego tempa jak ja tutaj. Ale ona się dopiero uczy, bidulka. Ja też na początku powoli kasowałam. No, dobra, pociągnij dźwignię. Czy tam są jeszcze? No coś tam jeszcze jest, okej. O, przyciąga się nasz rudzielec śliczny. 5 i 20 groszy, dobra, koteczki im się podobają, widzę. Kolejka do kawki również jest, no ale no zobaczcie, tutaj mamy po 500, po 1000, a przy kawce 14 to jest maks. No to logiczne, że tutaj będziemy ich obsługiwać, prawda? Pociągnij dźwignię, dziękuję. Pociągnij dźwignię, no tutaj 16 akurat, ale to się rzadko zdarza, że oni kupują jedną rzecz, 97 i 10. Dobra, no i zaraz nam wskoczy 29 poziom, tak naprawdę jestem mega ciekawa, czy będziemy mogli jakąś nową licencję kupić, czy też nie. Dobra, tutaj dolar dla pani i sekunda. Czy ja mam rachunki? Tak, mamy zapłacone, <laughs> okej. I teraz bym chciała używane książki. Raz, dwa, trzy, a cztery weźmy sobie, dobra. No i tak, obsłużę tutaj. Mam nadzieję, że coś fajnego... O, schowało się. Że coś tam fajnego nam się trafi. Ja zaraz wracam, moi drodzy klienci. Otwieramy. No.
Jest coś, jakaś specjalna edycja, dobra. To już mieliśmy. Kurczę, na razie nic mnie tutaj od jakiegoś czasu niestety nie zadziwia, a szkoda. 240, dobra, no to ojoj, a myślałam, że tylko jedna książka, dobra, okej, 22,50, dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie. O, tą ładną książkę ktoś kupił. Dobra, już nie będę taka, pójdę ich obsłużyć. Dobra, pączuś, kawka, tutaj lejemy i mamy jeden, żeby nie było, że olewam swoich klientów i wiecie, i oni wtedy nie przyjdą do mnie nawet zakładki kupić. Także obsłużmy ich tutaj też. Kasa i 6 dolarów reszty. Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie i zaraz będzie 29 poziom. Tiruriru. Dobra, gotóweczka. Ile mamy? Ciągle tyle samo napiwków. No nie dają nam, bo muszą czekać, aż do nich podejdziemy. <laughs> Więc w sumie nie ma co się dziwić, że nie dają nam napiwków. Dobra, tu się kawka leje, tutaj karciocha 14. Dobra, i tu pani jest teoretycznie ostatnia, więc proszę bardzo, proszę serdecznie, gotóweczka 1, reszty dziękuję, do widzenia. Okej, tutaj też się kolejka zrobiła, także... Kuźwa, ja zapomniałam, bo ja ją dałam na magazyn, a oni stoją i czekają. Nie, kasjer! Jezu, ja zapomniałam, ja ją dałam na magazyn, żeby im pomogła. I cały czas patrzę, że stoi ta babka w tej czerwonej sukience. Mówię, co jest grane? I mi się Jezu, dobrze, że mi się przypomniało, bo oni by tak mogli stać do końca dnia i czekać, aż ona do nich podejdzie. Nie no, hit. <laughs> Hit, hit, hit. Okej, mamy 2,40. Dziękuję bardzo. No już mamy 29 poziom, czyli chyba nic nie dostaliśmy. No nic nie widziałam, chyba że przegapiłam przez to zamieszanie z naszą panią kasjer. Ciekawa jestem, czy wy widzieliście wcześniej niż ja na bank. <laughs> Na bank. Założę się. Dobra, tutaj skasujemy i pójdę po kolejny... Ojejku, ten się ciągle przeciąga, cały czas się przeciąga. Słuchajcie, hasło odcinka dzisiaj to rudzielec. Także jeżeli ktoś ma ochotę napisać w komentarzu albo nie wie, co ma napisać, to napiszcie słowo rudzielec. Zawsze możecie też wstawić jakąś emotkę, jeżeli chcecie zwiększyć zasięgi moich filmów, a na przykład nie wiecie, co napisać. Tak, Boziulku, kochany! Boziulku, pokaż no. O, <laughs> jakie oczy ma! Kurczę, czyli oni czekają, oni cały czas czekają, oni nie idą chyba sobie. Nawet jak muszą mega długo czekać, to bo oni tutaj... O, no i ta w czerwonej jest przy kasie, dobra, czyli znaczy, że ruszyła kolejka, dobra, kartą. Nie idą sobie, jak muszą za długo czekać, czyli słuchajcie, plus. No to niech czekają tam przy tej kawiarni, no trudno. Niech się dziele i niech się dzieje, wola nieba. No, także tak. O, ten se usiadł tu, albo ona, ja nie wiem, nie poznaję płci w tej grze. Nie, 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 to nie. Tutaj jeszcze mamy, no kurczę, słabo w tych kartonach. Słabiutko. Tutaj też nic nie będzie? A no dobra, no jest coś tam niby.
Coś tam niby jest, ale to no taka średniawka bym powiedziała. Dobra, za 3 stówki. Okej. Tutaj, tutaj, tutaj. Złoty 20. Ile wy kupujecie tak kartonów tych używanych książek na jeden dzień? Dajcie mi znać w komentarzu, bo może ja za mało kupuję, może powinnam od razu kupić z 10 i wtedy miałabym co wystawić na ten regał. No, kupimy jeszcze dzisiaj, kupimy. Zresztą dostaniemy jeszcze 3 kartony na początek kolejnego. Jezu, ja tu po 5 groszy wydaję kobicie, ja cię kręcę. Na początek kolejnego dnia 40 groszy. Dobra, patrzę, czy mi się wszystko dobrze nagrywa, ale chyba tak, mam nadzieję. Okej, gotóweczka i mamy złoty 10 reszty. Okej. Tutaj, tutaj. Pociągnij dźwignię. Teraz ty się przeciągasz tutaj, pani, pod nogami. <laughs> Słodziaki, no. 28, dziękuję. Okej, okej, okej. 40. Może 34 poziom gracza by nam się dzisiaj udało wbić. Dopiero jest po 15. Ciekawa jestem. Dobra, mamy karton i automatycznie. Daj. Oho, książeczki, batoniczki, zakładeczki, pociągnij dźwignię. Ja chyba jeszcze kupię te książki używane. Jezu, mamy w ogóle 15 tysięcy, no hit, a jeszcze dostaniemy z tej pierwszej księgarni, nie? Musimy pamiętać o tym. Także bez problemu chyba dzisiaj kupimy powiększenie, bo to dopiero jest 16 praktycznie. Więc jeszcze trochę godzin pracy przed nami. Nie, nie to chciałam. Chciałam tu, chciałam używane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. I już więcej nie kupuję dzisiaj. Dostaniemy jeszcze te 3 kartony. 78. No i wtedy sobie zobaczymy. Mam nadzieję, że w tych też coś ciekawego się znajdzie, że nie wydałam na marne tych pieniędzy. Dobra, F otwieramy. Już jest po 18, ok. No oho, dobra, to już chyba mieliśmy, ale dawno. Pokaż, jaka tu jest cena. Nie, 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 to 210 zróbmy. Za tanio było, za tanio. A to jest to, dobra. Tutaj mamy kolejny boks. <laughs> Nie ma. Obsłużmy panią. Nie mamy. No trudno się mówi. Pociągnij dźwignię, super. Tutaj jedna książeczka, 4 reszty. Okej, tutaj, tutaj. Pociągnij dźwignię, super. Ponad 16 tysięcy mamy. 3 i 10 groszy, dobra. Tutaj, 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 tutaj. I mamy 3 Dobra, masz w 10 groszówkach, przepraszam, <laughs> ale jakoś tak mi się klikło. Dobra, otwieramy kolejny karton. Dobra, coś jest, jakaś specjalna...
Premia 50% do sprzedaży książek używanych. Ej, to fajna premia, kurczę, ale ja nie mam co tutaj zamienić. 520, 550 zróbmy. Może ktoś kupi. Jak kupi, to kupi, to znaczy, że nie było nam, słuchajcie, przeznaczone. No bo nie chcę chyba nic zamieniać tam z tych, co już mamy wystawione. Tamte bonusy mi się podobają, które mamy. Okej, 15, dziękuję bardzo. Dajcie znać, jakie wy macie właśnie bonusy wystawione w tych gablotkach i na tym piedestale. <laughs> Ciekawa jestem, no. Jak macie ochotę, to... Nie, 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 nie. To dajcie znać w komentarzach. Co ty tam podnosisz tą łapę? 1... Nie, nie, nie. 5... <laughs> Ale mi się kręci normalnie dzisiaj to wydawanie. 3,50, dziękuję. Tam są chyba jeszcze dwa kartony, tak mi się wydaje. Tych książek używanych. Ej, będziemy mieć 34 poziom. Wydaje mi się, że tak, że uda nam się zdobyć. Super. Pociągnij dźwignię. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeden jest tylko już. Uhuhu, moje obliczenia były złe. Dobra. Okej. No, otwórz. A, nie mogę. No kurczę pieczone, no czemu nie mogę niby? O, jest, mamy 34 poziom i nową licencję do Ej, no nie mogę tu nigdzie, patrzcie się, kręcę się jak smród po gaciach, ja nie mogę. Dobra, otworzyłam. Mamy jedną, dwie. O, dwie, super. Ja bym chciała wszystkie mieć jakieś takie wyjątkowe w jednym kartonie. Wiem, wiem, przesadzam, wiem. <laughs> Ale cóż mam wam powiedzieć. Dobra, to sobie pousuwamy. Tu zobaczymy cenę. A tu chyba ta cena jest taka, a dobra, no 190. Ej, kupił ktoś tą książkę, patrzcie. <gasps> Uhuhu, czy to ty? Nie. To nie ty. Może nie do mojej kasy przyszła. Kobitka albo chłop. Chłop? Dobra. Chłopek, roztropek, dobra. <laughs> Okej. A o, ty kupiłaś, łeś, łoś. Okej, ciekawe jaki będzie. Co jeszcze jest? No właśnie, płać. Płać i płacz. 889,60 miał do zapłaty. Dobrze, albo miała. Okej. No to teraz chodźcie tutaj, już <laughs> obsłużymy tych, którzy czekają od rana. Dzień dobry, witam. Dobry wieczór w sumie. Witam serdecznie. Dzień dobry, dobry wieczór, kawunia. Proszę bardzo, piąteczka for me, dziękuję. Pani, pan też kawkę, okej. Pociągnij dźwignię. Co chcesz? Nie chcesz kawki, ale ja zrobię. Może ktoś jeszcze będzie chciał. Okej, i mamy 11 reszty, mamy 20 tysięcy prawie. Ja cię sunę.
O wow, piąteczka. Jest ktoś jeszcze, żeby coś kupić? No nie, bez jaj 50 zł niecałe nam brakuje do 20 tysięcy. Okej, dobra, wiecie co? Zakończmy sobie dzień w Lyon ponad 2000. Rozpocznij następny dzień. Zobaczymy, ile 22 koła mamy. Weźmiemy tak, te używane kartony otworzymy sobie. No tutaj okej, nic nie ma. Weźmy kolejny. Dobra, chyba jak oni też stoją klienci, to oni mi przeszkadzają tutaj też trochę w tym otwieraniu kartonów. Tutaj coś mamy, jakąś jedną książeczkę. Pokaż, pokaż, pokaż. Jak tutaj z ceną? No to dobra, no rynkowa. Dobrze, niech będzie, niech będzie. Nie przesadzajmy też, bo nie będą kupować nic wtedy, jak będzie za drogo. O, a tak to chociaż coś kupią. Dobra, tutaj też mamy jakąś specjalną edycję książki. Nie, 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 nie to chciałam. Chciałam tutaj to na przykład na dół, a cenowo, no dwie stówki. Tutaj, tutaj. Dobra, to teraz tak, rachunki przede wszystkim. No, dobra. No, powiększamy, nie? Możemy już kogoś zatrudnić jeszcze? Chyba nie. Nie, 6 na 6. W poprzednim odcinku, nie? Zatrudnialiśmy kogoś, tak mi się wydaje. I teraz tak, powiększamy sobie górę. Tu albo tu. Dobra, to tutaj chodźcie już bez różnicy mi. Dobra, 6000 nam zostało tylko. Teraz mamy licencję, dzwonnik, dzieci. Ej, a czekajcie, a tutaj mam coś nowego w ogóle? Nie. Akcesoria. Czy ja mam wszystkie te książki? Używane. Dobra, weźmiemy po kolei, lecimy tak jak mówiłam. Dzwonnik, ok. I więcej nie mogę odblokować. Nie mogę. Dobra, no to gdzie jest ten pan dzwonnik? Tu. Raz, dwa, trzy. Kup teraz. Ja tak, jedną zanoszę na magazyn. Zobaczymy, jak on teraz tam wygląda do góry, jak to się powiększyło. Trzeba będzie jeszcze regały kupić. Tutaj nie. Tutaj mamy miejsce jeszcze. G podnieś. Aha, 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 nie, nie, nie. Dobra, zwracam honor. Czekaj, o, dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Te muszę podnieść. G. G, O, S, K, Tu, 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 G.
A, tu mamy pojedynczy. No dobrze. I tu też jest pojedynczy. To też mi ładnie dopasuj. Super. No i. Tu by można było dokupić jeszcze regały, albo wezmę tak, wezmę ten właśnie, bo na razie nie potrzebujemy tak w sumie, wiecie, jakoś bardzo. Mamy miejsce, tu mamy jeszcze ten cały pusty, więc bez sensu kupować nowe, byleby były. Chyba że, wiecie co, wiecie co, wiecie co, tutaj bym zrobiła tylko na używane. Nie dawaj mi tutaj, tu, tutaj już nie. Nie, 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 nie. <laughs> Tu macie, chłopaki, na używane książki zrobimy więcej miejsca po prostu. Tu do góry daj. Bo tych książek... Aha, to nie, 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 nie. Dobra, no to tak, bo te używane jeszcze tu damy. I może damy tu, bo ich jest, słuchajcie, całkiem sporo. My ich potrzebujemy. A to? Czemu to leży na ziemi? Czy to jest to? To nie ma swojego miejsca? Czy mi się wydaje tylko? Kurczę, fajnie, podoba mi się teraz tutaj, naprawdę mi się podoba. Dobra, dam na razie tutaj, zobaczymy. I teraz bym chciała jeszcze zrobić porządek, może z tymi tutaj grami. Zrobimy tu, tą zrobimy tu, żeby one były poziomo i tą damy jeszcze tu, czyli tu jest raz, dwa, trzy, cztery. I chyba tyle jest tych gier, tak mi się wydaje. Ej, nie, no naprawdę podoba mi się. Teraz to mi się tutaj podoba. Mogę tu zostać, a jeszcze przed nami Paryż. Jeszcze Paryż przed nami. Z jednej strony nie mogę się doczekać, a z drugiej strony tutaj nie przynoszę tej kuwety. Koło jedzenia nie będę im dawać tutaj. Wiem, że wcześniej miały koło jedzenia, ale już teraz jest możliwość, żeby była gdzie indziej, to wykorzystajmy ją. I tak, z jednej strony nie mogę się doczekać, aż pójdziemy do tego Paryża, a z drugiej teraz mi się tutaj tak podoba, a na początku mi się tutaj tak nie podobało, jak był taki mały ten lokal. Chciałam wracać tam po prostu do Lyon, a teraz jestem po prostu zachwycona. Co to jest? Co to jest? To jest puste? To co oni nie wyrzucają po sobie kartonów? No dajcie spokój. Pączki też już nam się powoli kończą. No puste. No co za łamagi? No ja cię sunę. Dobra, czyli to, czyli to, czyli to. Aha, i nie dałam jeszcze tej nowej książki na półkę, więc...
Halo, dzwonnik, gdzie on był? Gdzie ja go położyłam? Tu gdzieś? Dobrze, tak, tutaj. Dobra. Musimy dać na półkę, musimy ustalić cenę. Taka niebieskawa, to mogłaby nawet iść tu, o. Proszę, jak ładnie. Dobra, i tutaj też oczywiście 16 robimy, potwierdź. To wyrzucamy. Ok, no i zrobimy sobie jeszcze na koniec zamówienie. Czyli tak, tutaj jest 8 tego, więc zamówimy. Tutaj tak samo, tu w ogóle mamy 0. Tutaj wystarczy nam. Też nie chcę szaleć, mamy 6000, to nie jest dużo. Teraz powiększenie pewnie kosztuje 14, 15, jakoś tak. Raz, tutaj raz. No, albo po dwa już zamówmy. Dobra, przed chwilą mówię, że nie chcę wydawać, a te... <laughs> Nieważne, nieważne. Dobra, tutaj jest ok, tutaj też, tutaj dwa razy, tutaj dwa razy, tutaj... Dobra, musimy kupić. Raz, dwa, trzy nawet. Raz, dwa, trzy. Niech będzie, no. Raz, dwa, trzy. Poniżej 10. Tutaj dwa, tutaj dwa. Tu jest 10. Zostawmy tak jak jest. Tutaj też, dobra. Teraz sobie przejdziemy tu. O, tu możemy dwa razy zamówić. Tutaj w porządku. Tutaj dwa, tutaj... Dobra, musimy zrobić zamówionko. 2, 2, 2. Od góry, od góry, ok. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, oj, raz, dwa. No i gitara. No i słuchajcie, zamówmy to. I zostało nam 1300, o cię kręcę. No to gitara rzeczywiście. Dobra. No to tak to się, słuchajcie, prezentuje. No ja jestem zachwycona tą grą. Naprawdę, jest cudna, mega, mega ją lubię. Jak ktoś się jeszcze zastanawia, to ode mnie mega polecajka. Chodźcie też na Discorda, jeżeli jeszcze Was nie ma. Tam sobie doradzamy, jeżeli chodzi o gry. Wstawiamy jakieś gierki, no naprawdę jest rewelacyjnie, są niesamowici ludzie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, wszystkich, którzy są też na Discordzie, a na ten moment dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.